Nie będę wykonywał poleceń prezesa Kaczyńskiego, tak czy nie?
Nie będę wykonywał poleceń prezesa Kaczyńskiego.
Czyli tak. Mam stuprocentowe zaufanie do premiera Tuska, tak czy nie?
Panie redaktorze, to bardzo prosta i prosta odpowiedź.
Proste pytanie.
Absolutnie nie.
Nie. Dla Trumpa nauczę się grać w golfa, tak czy nie?
Moja paleta możliwości sportowych jest bardzo szeroka, ale w golfa grać nie potrafię i nie jestem na razie w cyklu e, nauki golfa, ale może kiedyś się nauczę.
Jestem za nocną prohibicją w całej Polsce, tak czy nie?
Tu ciężko odpowiedzieć tak lub nie, e, panie redaktorze. Wolno...
Ale raczej tak, czy raczej nie?
Opowiem to.
Okej.
Wolnościowe serce we mnie bije, jestem przeciwko mnożeniu zakazów i nakazów, ale śledzę też to, co dzieje się w ponad stu polskich gminach, co dzieje się w polskich samorządach. Śledzę statystyki w Krakowie po wprowadzeniu nocnej prohibicji i widzę, że to jest korzystne społecznie. Ważny dla mnie jest też zdrowy tryb życia, więc jak takie prawo pojawi się w Pałacu Prezydenckim, będę musiał się poważnie zastanowić.
Ostatnia krótka piłka. Staram się rzucić nikotynę, ale nie potrafię. Tak czy nie?
Nie, nie staram się rzucić nikotynę, a gdy zacznę rzucać nikotynę, to ją rzucę, bo mam bardzo silną wolę, ale nikomu nie polecam stosowanie, stosowania nikotyny, lepiej żyć bez tego.
Prezydencie, czy pan już wie, co wydarzyło się niemal trzy tygodnie temu w Wyrykach na Lubelszczyźnie? Dlaczego został uszkodzony ten dom?
Ja oczywiście dostałem taki raport od pana generała Kukuły. Wiem, co, co się wydarzyło. Wiem też, że reakcja polskiego wojska, ale też reakcja sojuszników była jak na dziesiątego września taka, jaka być powinna. To znaczy nie mogło być innej reakcji polskich sił zbrojnych. Przetestowaliśmy to pod względem i polskich sił zbrojnych, ale też możliwości sojuszniczych. I myślę, że dziesiątego września powinien być też lekcją. To nie jest tylko doświadczenie wyjątkowe w historii trzeciej Rzeczpospolitej i państw Sojuszu Północnoatlantyckiego, ale to jest także dla nas wszystkich lekcja, która powinna nas zmusić i zresztą za sprawą Rady Bezpieczeństwa Narodowego tak się stało, do refleksji o systemach antydronowych, do rozwijania właśnie tego rodzaju i tego narzędzia walki z wojną hybrydową. I tak patrzymy na dziesiątego września, niezależnie od tego, co wydarzyło się w samych Wyrykach.
No dobrze, ale Rzeczpospolita napisała wczoraj, że nawet tam y, uczestniczyły w akcji aż trzy rakiety wystrzelone przez polskie bądź sojusznicze samoloty. Y, czy to prawda, że to celem mógł być, y, mogło być coś innego niż nieuzbrojony rosyjski dron?
Mamy informacje o rosyjskich dronach. To są informacje, które trafiają do um, ośrodka prezydenckiego. Wiemy, że to były rosyjskie drony i że zostały wysłane nie przez przypadek, ale po to, aby przetestować nasze zdolności, a z całą pewnością dla mnie analizowanie tej sprawy w oparciu o artykuły jakiegokolwiek, jakiejkolwiek gazety <clears throat> nie jest dla prezydenta tym, co powinien robić. Ja tę sprawę analizuję z wojskowymi, z generałem Kukułą i z generałem Kliszem.
Czyli co, ta sprawa powinna być objęta tajemnicą państwową?
Tego nie mówię, że powinna być objęta tajemnicą państwową, od tego są dziennikarze, aby pisać swoje artykuły, ale nie od tego jest prezydent, aby analizować artykuły Rzeczpospolitej. Natomiast ja mam pełnię wiedzy na temat tego, co wydarzyło się dziesiątego września. Jeszcze raz to powtórzę. Jestem dumny z reakcji polskiego żołnierza, polskich generałów, ale nie patrzę na dziesiątego września jak na rzecz, którą powinniśmy w związku z naszą oczywistą reakcją fetować, tylko jako na rzecz, która powinna być przedmiotem analizy, bo pokazała także, że wiele jeszcze przed nami pracy.
No, choć kiedy wetował pan ustawę o pomocy obywatelom Ukrainy, mówił pan, że nie zezwala na sytuację, aby Polacy byli gorzej traktowani od obcokrajowców w swoim własnym kraju. Dlaczego więc pan podpisał nową ustawę, która dalej zakłada warunki preferencyjne w polskiej ochronie zdrowia Ukraińców nad Polakami? Co się stało z hasłem po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy?
Żyje hasło po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy i cieszę się z tego pytania, bo po raz pierwszy publicznie mogę się odnieść do tego. Po pierwsze zawetowałem pierwszy, pierwszą ustawę, nie godząc się na to, aby wypłacać osiemset plus dla niepracujących Ukraińców. Nie godziłem się też w tym pierwszym projekcie zawetowanym ustawy na turystykę medyczną. Rząd dopasował nową ustawę do moich oczekiwań. Nie oczywiście w stu procentach, kilka rzeczy zrobiłbym zupełnie inaczej, ale dopasował do tego momentu, który wydawał się spo- odpowiedzialny społecznie na ten moment. Chciałbym, żeby osoba zadająca pytanie i wszyscy, którzy to komentują, mieli świadomość, że wszedłem w konkretną sytuację społeczną po trzech i pół roku, czy po jakimś czasie funkcjonowania od początku wojny i po jakimś czasie funkcjonowania tej ustawy, która stworzyła preferencyjne warunki mniejszości ukraińskiej. Więc moje działania teraz, jasna zapowiedź, że po raz ostatni podpisuję tą ustawę, mają prowadzić do tego, że mniejszość ukraińska, podobnie jak wszystkie inne mniejszości, będzie się cieszyła w Polsce takimi samymi prawami. Natomiast niepodpisanie tej ustawy, w której i tak polski rząd poszedł za moimi wytycznymi w kwestii, w kwestii weta, niepodpisanie tej ustawy doprowadziłoby do tak wielkiego chaosu społecznego w polskich urzędach, które szturmowane, szturmowane byłyby przez mniejszość ukraińską. Dzwonili do mnie polscy przedsiębiorcy, którzy mówili, że mają konkretne problemy z szykującymi się do powrotu na Ukrainę Ukraińcami. Byłbym wówczas prezydentem chaosu, a ja nie chcę być prezydentem chaosu, chcę być prezydentem odpowiedzialności i tak będzie. Natomiast jesteśmy w procesie wycofywania się ze zobowiązań, które trwały ponad trzy lata.
Czyli w dłuższej perspektywie chce pan zlikwidowania tych preferencji?
Nie będzie, nie, nie będzie żadnych preferencji dla mniejszości. Będzie oczywiście, będzie oczywiście opieka państwa polskiego nad mniejszościami w Polsce. Taka sama opieka dla wszystkich mniejszości. Jesteśmy dzisiaj w tym procesie po ponad trzech latach funkcjonowania. Natomiast, panie redaktorze, jest jeszcze jedna ważna rzecz. Ja jestem też prezydentem państwa, które ma ponad dwa, blisko dwadzieścia milionów obywateli poza granicami Rzeczpospolitej. I wydaje mi się, że gdyby w takim trybie jedno z państw europejskich przyzwyczaiło polską mniejszość do preferencyjnych warunków, a w trybie bardzo radykalnym wyprowadzano by Polaków z tego poczucia, to my też jako państwo byśmy reagowali. Więc trzeba brać pod uwagę wiele rzeczy społecznych, zagadnień urzędowych, instytucjonalnych w tego typu prawodawstwie. Ja wciąż realizuję politykę po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. Te preferencje się kończą.
Panie prezydencie, w pana ustawie, w projekcie ustawy jest zapis, aby wydłużyć okres pobytu w Polsce, po którym można otrzymać obywatelstwo z trzech do dziesięciu lat. Dlaczego? Dlaczego pan chce wprowadzić tak ostre, rygorystyczne kryterium?
Myślę, że, a nawet jestem przekonany, że polskie obywatelstwo jest zaszczytem. Polskie obywatelstwo jest zaszczytem, to znaczy, że aby je dostać, trzeba posługiwać się z jednej strony językiem polskim, z drugiej strony znać polską kulturę, stać się częścią polskiego społeczeństwa. Z drugiej strony widzimy, że dużo w polityce migracyjnej i w Polsce, i na całym świecie się dzieje. Nie możemy przyznawać polskiego obywatelstwa w takich krótkich sprintach, bo oddanie polskiego obywatelstwa osobom, które nie są do tego gotowe, nie znają naszej tożsamości, kultury, naszego języka, naszej wrażliwości społecznej, politycznej, sprawia, że oddajemy też osobom, nie chcę powiedzieć przypadkowym, ale takim, które mogłyby jeszcze poczekać, nasz los, naszą przyszłość. To wiąże się z wyborami konkretnej drogi Polski na lata, a być może na dekady. To jest rzecz, która jest dla mnie ważna.
W tym drugim projekcie chce pan też zakazania propagowania banderyzmu. Nie boi się pan reakcji Kijowa?
Ja nie boję się, panie redaktorze, reakcji Kijowa, nie boję się też reakcji innych stolic europejskich. Mnie interesuje Polska, polska wrażliwość. Powtarzałem nie przez przypadek w kampanii wyborczej. Po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. Symbol banderyzmu jest symbolem wspomnienia czegoś zupełnie tragicznego w historii mojego narodu. A jakie będą reakcje na świecie, jest dla mnie to zupełnie obojętne. Z jednej strony wspieramy Ukrainę, myślę, że nie ma najmniejszych wątpliwości, a z drugiej strony symbol banderyzmu i czerwono-czarną flagę trzeba po prostu wyrzucić z polskiej przestrzeni publicznej i traktować jak symbol ideologii, która zabiła sto dwadzieścia, co najmniej sto dwadzieścia tysięcy moich współobywateli. To nie są żarty.
Ale ta flaga, wie pan, panie prezydencie, ta flaga jest w bardzo ważnych miejscach i w Kijowie, i we Lwowie.
Mają z tym problem w takim razie, wiem o tym, mają z tym problem w takim razie Ukraińcy. Nie jest to pewnie dzisiaj ich najważniejszy i jedyny problem w obliczu wojny. Natomiast my w Polsce nie powinniśmy mieć takich flag. Tak jak nie mamy swastyki, nie mamy flagi Związku Sowieckiego, tak nie chcemy w przestrzeni publicznej, chcemy za to karać, mieć czerwono-czarnej flagi, która jest symbolem O U N U P A.
A jak to się ma do tego, że dzisiaj ruszają ekshumacje członków U P A w Polsce? Strona ukraińska zapowiedziała właśnie rozpoczęcie ekshumacji w Jureczkowej na Podkarpaciu. To jest decyzja jeszcze Instytutu Pamięci Narodowej. Nie wiem, czy za pańskiej, pańskiego urzędowania, czy już po.
To, to nie jest decyzja, która według, według mnie została podjęta w, w, w czasie, gdy byłem prezesem Instytutu Pamięci Narodowej. Nie przypominam sobie takiej mojej decyzji. Więc wydaje mi się, że jest to decyzja...
Pańskiego następcy?
Tego nie wiem, panie redaktorze. Zaskoczył mnie pan tym pytaniem. Nie wiem, z czym to się wiąże. Musiałbym poznać istotę tej sprawy, ale rozumiem, że jeśli Ukraina chce zabrać żołnierzy U P A i z honorami pochować być może, to nie jest dobry sygnał dla Polski, ale oczywiście moje podejście do ekshumacji, do ekshumacji i pochówku, niezależnie od tego, kogo ekshumujemy i chowamy, jest pozytywne, bowiem to w rękach Pana Boga jest rozstrzyganie naszego ziemskiego, ziemskiego losu. Nie wiem, w jakim celu odbywają się te ekshumacje, czy są to badania archeologiczne, badania naukowe, czy jest to próba pochówku tych osób, nie potrafię powiedzieć.
Panie prezydencie, był pan w Berlinie, podniósł tam pan temat w rozmowach i z kanclerzem, i prezydentem, temat reparacji. Czy będzie się pan też domagał reparacji od Rosji?
Bardzo groźne jest domaganie się dzisiaj w sensie publicznym reparacji od Rosji, bo to oznaczałoby, że Rosję traktujemy jako normalne państwo, takie państwo, które jest w rygorze demokratycznym i dyplomatycznym. To by był policzek, myślę, dla Berlina, jeśli traktowalibyśmy dzisiejszą Moskwę tak samo jak Berlin. Oczywiście,
Czyli to przeszkodziłoby nam w rozmowach z Niemcami na temat zadośćuczynienia?
no, panie redaktorze, Rosja dzisiaj każdego dnia zabija kobiety, zabija dzieci, zabija niewinne ofiary, łamie międzynarodowe prawo. Wyjście z tematem reparacji do Moskwy, do Federacji Rosyjskiej, poza tym, że te oczywiście w sensie historycznym te reparacje Polsce się należą, ale wyjście dzisiaj z tematem reparacji do Moskwy, do Rosji, która zachowuje się w taki, a nie inny sposób, po pierwsze z całą pewnością byłoby niemożliwe do realizacji, te postulaty byłyby niemożliwe do spełnienia przez Moskwę, a z drugiej strony postawiłoby Moskwę i Berlin na tym samym poziomie procesu dia- czy dialogu z Rzeczpospolitą Polską, więc jest to rzecz zupełnie nielogiczna. Domagamy się reparacji od państwa, które jest demokratyczne, które jest naszym partnerem w Unii Europejskiej, naszym partnerem w Sojuszu Północnoatlantyckim, dochowuje rygorów dyplomatycznych w relacjach wzajemnych polsko-niemieckich, a nie domagamy się od tych, którzy są dyktatorami, mordercami. Nie domagamy się dzisiaj, bowiem ten dialog jest głęboko utrudniony.
Czyli kiedyś, kiedy być może Rosja będzie demokratyczna i skończy się era Putina, ta sprawa wróci?
Jeśli pan redaktor wierzy w taki rozwój wypadków w Federacji Rosyjskiej, i no dobrze, daj Boże, żeby tak się, się stało i oczywiście jeśli Rosja byłaby na przestrzeni kilku dekad demokratycznym państwem gotowym do dialogu na poziomie, na którym gotowe są dzisiaj Niemcy, to oczywiście powinniśmy do tego wrócić.
Każde imperium się kiedyś kończy. Czy państwa syn, młodszy syn Antoni, nie miał pretensji, że wypisaliście go z edukacji zdrowotnej?
Sam to zasugerował, panie redaktorze, więc on nie chciał być uczestnikiem edukacji zdrowotnej.
On to zasugerował? A dlaczego?
No nie było to...
Jest już wyedukowany?
<laughs> Staramy się edukować swojego syna także w zakresie oczywiście edukacji zdrowotnej i tych rzeczy, które są dobre w tym przedmiocie, no bo to jest cała specyfika tworzenia prawa obecnej większości parlamentarnej czy obecnego rządu. To znaczy tak, dobre rozwiązania zawsze doprawione są pewnym ideologicznym, nie zawsze, często, doprawione są pewnym ideologicznym kształtem czy smakiem. To znaczy chcemy rozmawiać o e, obniżeniu cen energii elektrycznej, to wrzucimy wiatraki. Chcemy mówić o edukacji zdrowotnej, to obok ważnych tematów higieny osobistej, zdrowego żywienia, sportu, ruchu, e, wrzucamy dyskusję o mm, seksualności w kształcie, który niepokoi dużą rzeszę rodziców i która mówi choćby o stereotypach płciowych czy tego typu rzeczach.
A nie powinno się z dziećmi rozmawiać w pewnym momencie o seksie? To jest bardzo ważna część ludzkiego życia.
Powinno się rozmawiać, rozmawia się z całą pewnością w domach, ale nie mam przekonania, że powinno się rozmawiać z dziećmi w szkole o, o, o pewnych zjawiskach, które z jednej strony są marginalne, a z drugiej strony są pozycjonowane za sprawą środowiska reprezentowanego przez panią minister jako problem, który koniecznie musimy rozwiązać w naszym życiu społecznym.
Ale co konkretnie pan ma na myśli, panie prezydencie?
Mówię o pozycjonowaniu pewnych dyskusji o mniejszościach seksualnych, właśnie to odniesienie do stereotypów płciowych, czyli takie podprogowe sugerowanie dzieciom. Myślę, że z tego powodu ludzie, rodzice zrezygnowali z edukacji zdrowotnej, bo widać pewien zakres, pewien margines działania, który ma być niczym więcej, tylko pozycjonowaniem radykalnego, lewicowego światopoglądu. Ja sobie tego na przykład wobec mojego dziecka nie życzę.
Pani minister była zszokowana pańską decyzją i że pan to upublicznił. Nawet poradziła panu publicznie, że powinno się przed takimi decyzjami czytać podstawę programową. Pan przeczytał tę podstawę?
Mam nadzieję, że teraz pani minister z, róż- z taką samą pieczołowitością odniesie się do słów mojego kontrkandydata w wyborach prezydenckich Rafała Trzaskowskiego, który także wypisał swoje dzieci, z tego co wiem, z edukacji zdrowotnej. A pani minister, mam nadzieję, że odniesie się do tej sprawy. Myślę, że pani minister nie powinna być zszokowana moimi słowami na temat edukacji, moimi decyzjami rodzinnymi dotyczącymi edukacji zdrowotnej, ale powinna być zszokowana tym, jak wiele rodziców zrezygnowało z programu, który wydawało się pani minister sztandarowy.